Im więcej mamy spięć w ciele, im mamy więcej stresu, im więcej mamy w sobie emocji pochowanych, tym będzie nam bardziej niekomfortowo. Dlatego nazywam to właśnie skanerem mentalnym i fizycznym. Bo w momencie, kiedy macie więcej luzu, to zobaczcie, że sytuacja, którą wam teraz pokażę, jest normalna dla każdej osoby i można to zrobić. I to jest układ, zobaczcie, tak zadziałały automatyzmy. Kto miał spięcie w ciele? I to jest normalne, dlatego że wasz właśnie układ nerwowy, wasz system obronny w tym momencie wytworzył, bo wy widzicie oczami i już sobie projektujecie, co się mogło wydarzyć. Więc automatycznie system mówi, broń się, mimo że wy tego nie przeżywacie, to ja to przeżywam, a wy razem ze mną przeżyliście moją sytuację, prawda? A zobaczcie, że totalnie cała stopa? Nic nie leci. Generalnie chodzi o to, że to jest możliwe dla każdego. Ja